Kocham tych, którzy potrafią się uśmiechać w trudnych chwilach, czerpać siłę z cierpienia i stawać się odważnymi poprzez refleksję. Leonardo da Vinci. Mam czasem tak, że nic nie wychodzi. Zdarza mi się też odczuwać przytłoczenie trudnościami, szczególnie podczas powyższego czasu, gdy nic nie wychodzi. Albo raczej wydaje mi się, że wszystko się sypie. Wydaje mi się, bo mam tendencję do nadawania rzeczom wartości. Różnym sprawom. I tak naprawdę to wszystko ma wartość tylko dla mnie, w mojej głowie nadaną wartość. Wciąż trwa mój słabszy nastrój, wciąż trwa. Czuję się wypalony, czuję się zdemotywowany. Czuję smutek. Mimo to, nie przestaję się uśmiechać. Może to trochę trąci Robinem Williamsem, zgadza się. Tym niemniej, wiem, że niektórzy na mnie liczą, wiem, że dla nich mój uśmiech jest ważny. Czasem trzeba ludziom powiedzieć po prostu, że będzie dobrze. Tylko tyle i aż tyle w tym wszystkim. Wiem, że trzeba to przetrzymać. Wszystkie trudności kiedyś mijają. Gorszy nastrój też minie.